Siemanko, dzisiaj mamy kolejną hulajnogę na testy. Tym razem jest to angwatt C jeden. Rozpakujmy i sprawdźmy, co mamy tutaj w środku. Hulajnoga przyszła do mnie z Banggood, z magazynu europejskiego, więc mam ją w kilka dni. Wszystko oczywiście szybko i sprawnie. Nie jest to już moja pierwsza hulajnoga z Banggood, więc no, z tego sklepu mam już sporo sprzętu i nie miałem jeszcze z nimi problemów. A sama hulajnoga, jak widzicie, przychodzi do nas zabezpieczona w styropianach, więc tutaj musimy to wyciągnąć i teraz wyciągamy samą hulajnogę. No, lekka to ona nie jest, waży jakieś tam dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć kilogramów, z tego co się nie mylę. I na start jest dobrze zapakowana, żeby tutaj wszystko się trzymało. Zacznijmy od tych części dodatkowych, które tutaj mamy. Standardowo, jak do chińskich hulajnóg, mamy multitool, który będzie służył do skręcenia kierownicy. Dalej tutaj powinny być dwie ładowarki. E, Tutaj jest ładowarka numer jeden. Oczywiście są to standardowe ładowarki na dwa ampery. Druga ładowarka oczywiście też jest na nasze europejskie złącze, więc dzięki dwóm na raz będziemy mogli szybciej naładować samą hulajnogę. Poza tym mamy tutaj jeszcze instrukcję obsługi, w której jest opisane uruchamianie. Przechodząc dalej, mamy tutaj podstawę, która jak widzicie jest w całości pokryta papierem ściernym, dzięki czemu będziemy się na niej dobrze trzymać. Teraz czas na odbezpieczenie samej kierownicy, no i ją tutaj zaraz będziemy musieli skręcić. No i sprzęt już mamy rozbrojony z tych papierów, jak widzicie, trochę tego jest tutaj karton, tutaj styropiany, zaraz to trzeba będzie wszystko posprzątać. No i to, co się rzuca na pierwszy rzut oka, no to mamy tutaj dziesięciocalowe opony z bieżnikiem szosowo-terenowym. Do tego są dwie spore lampki. Tutaj są nawet kierunki na przodzie, ale też są kierunki na tyle. To zaraz będziemy musieli tutaj skręcić, ale oczywiście śrubki są wszystkie w zestawie. No i też musimy zmontować samą kierownicę. Ok, więc teraz czas na wyprostowanie tutaj samej sztycy. Musimy zdjąć tą blokadę. Tylko też trzymajmy od razu kierownicę, bo zaraz ją będziemy skręcać. Prostujemy. Tą dźwigienkę czerwoną blokujemy. Hulajnoga jest już wyprostowana. Od razu możemy rozłożyć stopkę. Jak widzicie, stopka jest w zestawie. Wszystko tutaj mamy. No i teraz czas na skręcenie, przykręcenie tutaj tej kierownicy. Trzeba to zrobić na prosto. Tutaj będzie nam potrzebny imbus w rozmiarze pięć, więc skręcamy samą kierownicę tak, aby było na prosto, aby nic nam nie latało, bo później możemy mieć pretensje sami do siebie, że nam ta kierownica odpadła, jeżeli ją źle skręcimy.
Są dwie śrubki, trzeba je dokręcić na maksa, na ścisk, tak aby było porządnie. I to co na plus, od razu tutaj widzę, te kabelki są w oplocie, więc fajnie są one zabezpieczone. No i mamy tutaj też oczywiście e, możliwość regulacji w trzech poziomach. To jest teraz ustawiona hulajnoga najniżej, mamy poziom drugi i poziom trzeci, więc uważam, że ja przy wzroście sto osiemdziesiąt centymetrów tutaj będę jeździł albo na tym najwyższym, albo na tym jednym poziomie niżej. To też musimy wszystko skręcić tak, aby ta hulajnoga się, sztyca sama się nie machała, więc te śrubki też pamiętajcie, żeby dokręcić. Na samej kierownicy, z tego co widzę, tutaj jest wszystko poskręcane, trzeba tylko odczepić ten kluczyk i tutaj samą manetkę. To jest standardowy sterownik T F sto, więc też znany z innych hulajnóg, popularny, raczej ma on dobrą opinię. No i musimy go ustawić również pod odpowiednim kątem, ale to akurat w zależności od preferencji, tak jak Wam pasuje. Możemy ten hamulec delikatnie odkręcić. Z tego co widzę, to jest on tutaj trochę za wysoko, ja go wolę trochę niżej, więc to zaraz sobie tutaj ustawię, tak aby było odpowiednio. Jak już mamy skręconą kierownicę, no to teraz czas na dokręcenie tych światełek. Tutaj tylko wystarczy tą śrubeczkę wsadzić, umieścić na odpowiednim miejscu. No i wszystko skręcamy tak, aby się nam trzymało. I jak widzicie, kierunki są już zamontowane. Teraz jeszcze czas na kierunki z przodu. Ok, no i mamy całość złożoną. Jak widzicie, z wyglądu jest ona podobna do laotie E S osiemnaście. Wydaje mi się, że jest to z tej samej fabryki hulajnoga, ale ma ona tutaj kilka usprawnień. To, co mi się podoba, spory ten błotnik, który powinien dobrze chronić nas, jak będziemy jeździć w terenie przy jakichś tam zabrudzeniach. Mamy tu dwa spore hamulce tarczowe, no ale to oczywiście będzie trzeba sprawdzić. Sam deck moim zdaniem jest wystarczający, mogę postawić nogę bokiem na prosto, jedna obok drugiej tutaj powinna się zmieścić. Te światełka już Wam pokazywałem, mamy z przodu i z tyłu kierunki. No i teraz przejdźmy do samej kierownicy, no i uruchomimy ją po raz pierwszy. Tutaj do tego mamy kluczyk, wkładamy go do stacyjki, przekręcamy. Jak widzicie, napięcie już jest i teraz wystarczy przytrzymać ten przycisk od włączenia, hulajnoga nam się uruchomiła. I przechodząc na lewą stronę kierownicy, mamy tutaj przycisk do włączania świateł. I teraz przechodząc do oświetlenia, mamy tutaj dwie spore lampy na przodzie. Są małe dodatkowo lampeczki czerwone. Mamy nawet podświetlenie na boku, które pokazuje nazwę i model. I dodatkowo są jeszcze lampeczki z tyłu, ale poza tym mamy właśnie te fajne kierunki, które jak widzicie, jak je włączymy, świecą się na niebiesko oraz Mają tutaj e, pływający kierunek pomarańczowy i tak samo mamy kierunek z przodu, więc nie dość, że widać nas dobrze z przodu, to również z tyłu.
No i wziąłem tę hulajnogę na pierwszą przejażdżkę, co prawda jest ciemno, więc prawie nic nie widać, no ale ja widziałem całkiem nieźle. No i mam też już swoje jakieś tam pierwsze wrażenia. Rozpędziłem się na niej do ponad sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc tam pewnie z G P S-em to będzie jakieś pięć mniej, ale to oczywiście sprawdzimy, czy wskaźnik na liczniku zgadza się z tym, co wskazuje też G P S ten faktyczny. Powiem Wam, że te sześćdziesiąt to już tak no styk, yy, gdzie czułem się komfortowo. Raczej w tych granicach pięćdziesięciu to będzie odpowiednia jazda. No ale pełny test będzie niedługo na kanale Margol, więc tam oczywiście powiem więcej na temat jazdy na tej hulajnodze. Na chwilę obecną, tak jak mówię, odczucia są pozytywne. Raczej jest to hulajnoga bardziej w teren, dzięki temu, że jest wysoko zawieszona, dzięki tym dziesięciocalowym oponom i temu bieżnikowi, no to spokojnie możecie nią wjechać w nierówności, wyskakiwać i szaleć. Ja zabieram się za jej pełne testy, sprawdzę zasięg, sprawdzę, jak ona daje radę po dłuższym użytkowaniu, jak przejdziemy trochę więcej kilometrów. Na plus na pewno to oświetlenie, które tutaj wygląda fajnie i z przodu dobrze nas oświetla, nawet właśnie kiedy jest ciemno, no bo tutaj jeździłem w nocy i dawało one radę. Jeżeli już teraz jesteście nią zainteresowani, no to oczywiście link i kupon znajdziecie w opisie pod filmem, a ja zabieram się za pełne testy, więc do zobaczenia już niedługo w recenzji tego sprzętu angwatt C jeden.